Proszę bardzo. Z panem playerem. Zaczynamy. Co pan player przygotował na sycylijską? Zaraz zobaczymy, jak to... O, proszę, jak chce mnie załatwić. Oj, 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 oj. Oj, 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 chcę go zabrać, tego piona. Nie daję. No to przechodzimy do smoczego. Trudno. Lubię ten smoczy. A to co? A to co? No bronię konia. Obroniłem konisia. A może tu se przyjdę? O! Tu. Tu sobie przyjdę, jak to się ładnie mówi. Tu se przyjdę. Hetman D2. Tiu. Ale mnie przeciwnik dźgnął. Zroszuję. Dzień dobry, panie Zbychu, dzień dobry, panie leśny dziadku, zapraszam do gry. Goniec D3. Uff. No i co tu grać? No chyba to nie będzie długa roszada. O, jak nie ma długiej roszady, to się od razu lepiej czuję. O, stawiam wieżę na C8. Czasu mam mało. A3.
No to może tu. Oj, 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 tu nie, tu nie, tu nie. Gdzie mam odejść tym? Ładnie tak mojego konisia gonić? Czy to ładnie tak mojego konisia gonić? A dam dla wyrównania szans, co mi tam. Znowu mi internet. No panie Piotrze, na to nic nie poradzę. Na internet nie mam... Na internet nie ma mocnych. A jak zbiję tu? Obroniłem hetmanka. A jak zbiję tu? Stoję na wieży i goniec C6 gram. A nie mam ruchu goniec C6. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. I piona straciłem. Nie. Było nieeleganckie zachowanie, obronię tego. Tego nie dam. Mam piona więcej i minutę mniej. Ale mam parę gońców. Chciałem wieżę podstawić. Zbiję. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Nie widziałem ruchu w ogóle. Nie dzwoni mi ruch. Biję. No. Teraz tylko się obronić. Tu. Wygonić tę wieżę. Wygonić tego diabła. I tu.
I tu. I szybciej grać. W ucho. I tu. I tu. Zasłonię się, żeby nie było głupiego szacha. Już mogę się królem schować. O! Bije. Teraz bije. I koszę wszystkie piony. Oj, dziękuję panie playerinho, ale miałem czas.